Hejka moi drodzy, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj mam sto tysięcy jakichś różnych e, wydziwionych słodyczy. A więc słuchajcie, biorę to wszystko na bok i zacznijmy test. Dobra, a więc postanowiłam, że zaczniemy od takiego halloweenowego boxa. Są to jakieś... E, są to. Jest to jakiś wspaniały zbiór e, słodyczy na Halloween. E, I no co, są tu różne firmy, nie tylko to Trolli. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Dobra, mam nadzieję, że wyciągnęłam z wszystkiego po jednym. Okej, tak mi się też wydaje. Przygotowałam sobie też wodę, bo czuję, że to może być ekstremalny. Widzicie, jest tego bardzo dużo, więc też ten filmik może trwać bardzo długo. Mam nadzieję, że Was nie zamęczę. Więc może przejdźmy do sedna. Mamy tutaj y, nerdsy. Te to już tu mamy. Takie jakieś y, trolli sour y, cokolwiek. Takie lemoniadki jakieś. Czuję, że to będzie po prostu kwaśne. I takie oto jakieś żelki. I w sumie to było wszystko. Zaczynajmy, zaczynajmy test. Ok, więc pierwszą rzeczą, którą otwieram, jeśli mi się uda, ale chyba mi się nie uda, więc chyba muszę mieć coś takiego. Są to te Trolli Snakes. Czy tu są w środku różne pewnie jakieś? Ogólnie jak coś będzie dudniło, to przepraszam, ale mój sąsiad akurat dzisiaj postanowił robić remont. Okej, więc ogólnie <laughs> zrobiła się z niej kwadratowa ciapa. Ale spróbujmy. Mm. <laughs> Szczerze wam powiem, że tego nie rozumiem, ale wiele amerykańskich słodyczy jest tak sztuczne i to jest jedna z tych rzeczy, która po prostu smakuje jak sam cukier z jakimś sztucznym gównem, więc ogólnie to jest słabe. trzy na dziesięć, to jest w ogóle i tak chyba za wysoka ocena na to. Idźmy dalej, otwieram te sour coś tam. Okej, to są takie jakieś dziwne landrynki. Mmm, miękkie. Mm. Mm. No to, mm, też strasznie, szczerze nie wiem. Ja już bym dała temu takie trzy i pół na dziesięć. Lepsze niż tamto, ale nie ma szału. Dobra, teraz otwórzmy te nerdsy. Ja ogólnie nerdsy bardzo lubię i wszystkie raczej wiem, jak smakują, ale Mm. I tu mamy strawberry, to większość osób jadło i to jest grape. Nerds jak nercy. Nerds ocenię tak pięć i pół na dziesięć. I została nam ostatnia rzecz, jakieś lemoniadowe, nie wiadomo co. A więc smakujmy. O nie, wiecie co, to jest taki szklak do umięczenia buzi. <laughs> Wiecie, jak na początku smakuje jak płyn do tego, mm, do pralki. Nie, żeby coś, że smakowałam. Trzy godziny później teraz. Ja muszę trafić.
Ty mnie skońrzesz! Od rana napierdzielasz.
Dobra, więc szczerze, to było kwaśne, o smaku właśnie cytryny, ale to było, powiem wam, tak samo średnie jak te żelki. Ogólnie to jedyne, co jest dobre z tego, to chyba te nerdsy. No i, i wyłącznie na drugim miejscu post-, postawiła te troli jakieś tam troli boli. A teraz mam nadzieję przejdźmy do, przejdźmy do tej lepszej części słodyczy. A więc jedną z lepszych rzeczy powinny być te... No i ten typ cały czas musi tu, no. Kur... Zawsze mam tego pecha. No, to, to mam nadzieję, że to będzie dobre, bo ja uwielbiam Reese's i w białej czekoladzie. Ogólnie to miałam więcej takich opakowań, więc to już mam, nie będę tego otwierać. Po prostu posmakujmy jedno takie Reese's. To są te Reese's Thin, więc one, jak widzicie, są, y, bardzo cienkie. Zaraz otworzymy taki normalny, to Wam pokażę, jaka jest różnica. A więc zasmakujmy tego oto dzieła. Mmm. Jesteśmy w domu. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Dobra, więc to było naprawdę dobre. Szczerze, to te Thin podobają mi się bardziej od normalnych, a to są normalne. Więc teraz zajmijmy się bardzo ciekawą też sprawą. Reese's Pretzels. Mam tutaj ich Więcej. Tak. Mam dwie paczuszki tych e, pieces, więc otwórzmy sobie. Okej. Są w takiej żółtej opakowania. Teraz możecie zobaczyć. Zobaczcie, jaka jest różnica. To są te zwykłe, a to są te thin. Trochę jak Oreo. Dobra. A więc posmakujmy tego oto pana precla. Jezu, tak mi się podoba, że to są takie mini cup-, cupcakes. Mm. Okej, szczerze, są bardzo dziwne. Mm. Chwila na wodę. <clears throat> Nie wiem, czy spodziewałam się czegoś lepszego, ale one wcale nie były dobre. Takie... Mm. Dobra, więc przez to, że to wideo pewnie będzie bardzo długie, to trochę skracam je i zrobimy dwa wideo ze słodyczami, ponieważ mi tu jeszcze zostało przede mną jeszcze bardzo dużo, a ja, że tak powiem, już nie mogę po prostu zdzierżyć tej czekolady. Więc pokażę Wam dzisiaj jeszcze jedną ciekawą rzecz, a resztę zjemy, przetestujemy w dalszym, innym odcinku. A więc mam dzisiaj jeszcze coś takiego. Jak widzicie, jest to Nutella i Jif. To jest masło orzechowe, które pewnie bardzo wiele z was zna właśnie z jakichś amerykańskich filmików, z jakichś dupereli. Więc ja nie wiem, czy widzicie size tego, ale to jest jak moja głowa. Ja Wam pokażę teraz. To jest normalna Nutella, a to jest Big Nutella. Mama po prostu i dziecko, nie? To jest, to masło orzechowe jest też tak samo wielkie. Więc spróbujmy tego wspaniałego masełeczka. Ja w ogóle jestem ciekawa, wydaje mi się, że ono się bardzo różni od tego naszego z Polski, więc spróbujmy. Dobra, biorę łychę. Mmm. Okej.
Mm. Mm-hmm. A więc ono na pewno różni się tym, że słuchajcie, nie zakleja mordki. Naprawdę, ono nie zakleja mordy i to jest po prostu wielkim plusem. Zawsze wszystkie te masła są zaklejające, a to nie. I jest naprawdę dobre, ale wiecie co, myślę, że ono jest bardzo niezdrowe, a choć tutaj ingredients są raczej dobre, to i tak powiedziałabym, że tutaj musi być coś niezdrowego, bo bardzo, bardzo różni się od tego takiego naszego, jak nie wiem, kupować w jakichś sklepach, to taki sto procent peanuts, czy coś takiego, no to ono jednak się bardzo, bardzo różni. W ogóle też co jest pewną gratisem, jakby ktoś chciał kupić to w Polsce, to ostatnio zauważyłam, że w Carrefourze na przykład można kupić i to masło Jif, i jeszcze też parę różnych innych słodyczy, które się dzisiaj tutaj pojawiły. A drugą, którą chciałam Wam powiedzieć ciekawostkę, że tak jak w Polsce dużo osób wybiera pomiędzy Pepsi a Colą, to w Stanach ludzie pytają się, czy jesteś Jif czy Skippy. Skippy to jest y, druga marka, tak jak, tak jak dokładnie jak Pepsi, Cola, tak samo jest i Jif i Skippy. No i jak możecie się spodziewać, tak jak Cola w sumie była, choć w sumie Pepsi to nie Cola, ale załóżmy, że jakby y, najpierw powstała Cola i to z niej trochę zgapiło Pepsi. Tak samo można powiedzieć, że najpierw powstał Jif, potem jest Skippy. No i są ludzie, którzy oczywiście jedni wolą to, drugie to. I, ale jeszcze na przykład tego Skippy w Polsce nie widziałam. Tutaj postaram się wstawić zdjęcie, żebyśmy się mogli zobaczyć. I to właśnie była taka ciekawa y, historyjka ze słodyczami ze, ze Stanów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka, w którym będzie druga część tych wspaniałych słodyczy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia, moi wspaniali kochani. Bye!